W naszym programie, jak zwykle, będziemy opowiadać o książkach w pięciu kategoriach, a szóstą będzie podsumowanie. Zaczynamy od kategorii pierwszej. Więc co recenzujemy? Otóż jest to książka Dom, o domowym gotowaniu, domowych sprawach i domowym szczęściu. Książkę możecie dostać w Lidlu. Otóż nie kupujcie jej tak jak w zwyczajnej księgarni, po prostu dostajecie ją za sześć zakupów za pięćdziesiąt złotych. Teraz drugi punkt naszej recenzji, czyli ocena książki po okładce. No niestety zawsze to robimy w księgarniach czy przez strony internetowe, jak kupujemy książki. Co można powiedzieć o tej okładce? Jest na pewno solidna, bo twarda i no, porządnie wykonana. W środku mamy taką ładną szarą wklejkę, a później o, papier, który jest dosyć porządny, bo jest gruby i solidny, lekko taki błyszczący, więc książka jest naprawdę solidnie wydana. Podoba mi się oprawa graficzna tej książki, dlatego że wszystko jest bardzo solidnie podzielone na różne rozdziały, na części i to jest naprawdę bardzo fajne. Też fajnie są podzielone teksty, właśnie tekst jest połamany tak, że widzimy po prostu konkretne rzeczy i porady, które łatwo znaleźć. Tak jak w tym wypadku zaznaczyłam tutaj sobie e, fajną infografikę. Czas przechowywania w zamrażarce produktów spożywczych. Warzywa i owoce nawet przez rok, ryby od trzech do czterech miesięcy, ale na przykład śledzie do dwóch miesięcy oraz wołowina i cielęcina do ośmiu miesięcy, wieprzowina do sześciu, mięso drobiowe do trzech, mięso mielone do dwóch i dania kupione jako produkt mrożony według zaleceń producenta, dania przygotowane w domu do około czterech tygodni. Jest to naprawdę fajne i świetny pomysł na rozwiązywanie tego typu zagwozdek. W tej książce chodzi o to, aby prócz porcji gotowania, czyli naprawdę fajnych przepisów, żebyśmy też dowiedzieli się czegoś i poczytali o na przykład ekologii, o tym, jak oszczędzać różne produkty w domu, jak oszczędzać światło, jak oszczędzać wodę i tak dalej. O, tutaj mamy pierwszą rzecz, czyli spis treści, a mianowicie podział na rozdziały. I tak, jest domowe gotowanie, domowe oszczędzanie, domowa ekologia, domowy ogród, domowe zwierzaki i domowe spa. W pierwszym rozdziale znajdziemy, yy, o, domowe gotowanie. Są tutaj właśnie ciekawe opisy, jak wyposażyć swoją, yy, swoją co? Ja, ja mam w garderobie jedzenie, ale Wy może macie gdzieś indziej. Spiżarkę właśnie, tego słowa mi zabrakło. <laughs> Więc jak wyposażyć swoją spiżarkę? Jak przygotować jakieś proste rzeczy, które w tej spiżarce mogą się znaleźć. Na przykład jak przygotować mleko migdałowe, albo jak na przykład zrobić, co tu jeszcze było, co mnie ciekawiło. O, tutaj jest znowu infografika, mleko z nerkowców, mleko owsiane, mleko kokosowe. Fajny pomysł. W kolejnym rozdziale poznajemy książkę kucharską. Książka kucharska w tej książce bardzo mi się podoba, dlatego że jest podzielona na pory roku.
Jest to zrobione dosyć sprytnie, dlatego że na przykład wiosną możemy sobie przygotować wiosenny dżem truskawkowy. No taką wiosnolatem, no ale wiosną już pojawiają się pierwsze truskawki. Potem są szparagi, jest chłodnik, młoda kapustka zasmażana, schabik. No fajne przepisy, fajne. Później przechodzimy do lata i tutaj już mamy knedle serowe z morelami. Na przykład, o, w ogóle ten przepis bardzo mi się podoba i na pewno go zrobię. Głównym takim elementem dekoracyjnym w tej książce są strony takie jak ta. Przepis pełni w element dekoracyjny. Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł. Może nie jest to do końca czytelne, ale myślę, że jest to w jakiś sposób dekoracyjne, więc możemy przymknąć oko, że jest to trochę nieczytelne. Później oczywiście, tak samo jak, jak wcześniej, mamy jesień. Tutaj mamy już rozgrzewające zupki grzybowe, faszerowaną paprykę, a później mamy zimę. Zimę, czyli oczywiście święta, więc nie może zabraknąć tutaj śledzia, nie może zabraknąć świątecznego prezentu, to jest jakiś chyba pasztet, tak, coś w ten, w ten deseń. Oraz jest piernik, który mi się tu podobał, ale zaraz go znajdę. O, jest piernik. I ten piernik na pewno też zrobię. Łatwy piernik z bakaliami przekładany powidłami. Przepis jest dosyć spoko, bo już go przeglądałam i myślę, że jest yy, dosyć czytelnie i łatwo przedstawiony, jak większość przepisów w tej książce. Według mnie, na tym też będziemy się skupiać w moich recenzjach, to, w jaki sposób przygotowany jest przepis i jak jest przekazany, jest bardzo ważne, no bo chodzi nam o to, żeby generalnie każdy, kto kupi taką książkę, czy dostanie jak w tym wypadku, umiał przygotować ten przepis u siebie w domu. Więc tutaj naprawdę to wszystko się sprawdza i jest bardzo prosto i czytelnie opisane. Każdy, kto nawet nie umie gotować, ogarnie ten temat. Kolejny rozdział tej książki, czyli domowe oszczędzanie. Tutaj zaznaczyłam sobie nawet, co mnie zaciekawiło. O. Dowiadujemy się w tym rozdziale o tym, jak oszczędzać na przykład wodę i prąd. Ja nie byłam do końca świadoma tego, jak wiele na przykład wody można zmarnować, gdy na przykład cieknie nam kran albo toaleta. I tutaj jest znowu infografika i ja tutaj od razu przeczytam, o co tutaj mi chodziło. O, o, o na przykład to. Jedno około trzyminutowe mycie zębów przy odkręconym kranie zużywa około piętnastu litrów wody. Gdy na czas szczotkowania zakręcisz kran, zużycie spada do około dwóch litrów. Nieźle. Kolejna rzecz. W, o, nieszczelny kapiący kran to około dwieście mililitrów wody na godzinę i ponad sto siedemdziesiąt litrów utraconej wody rocznie. Sporo. Cieknąca spłuczka to nawet dziewięć litrów wody na godzinę, co daje rocznie aż siedemdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset litrów uciekającej wody. No, te dane robią wrażenie i fajnie, że one też pojawiły się w tej książce.
Kolejny rozdział, domowa ekologia. Tutaj mamy o segregacji śmieci, segregacji odpadów, gdzie wyrzucamy jakie e, odpady, to też jest fajne. O, kolejne, domowy ogród. Ja przyznam się Wam w sekrecie, totalnym sekrecie między nami, że mnie w ogóle rośliny nie lubią. Naprawdę. Ja po prostu mam tendencję taką, że kwiatki przy mnie schną. Może czasami zapominam je odlewać, to prawda, więc myślę, nie czytałam jeszcze tego rozdziału, jedynie go przeglądałam, więc myślę, że go przeczytam i ciekawe, czy czegoś się ciekawego z, tej, z tego rozdziału dowiem. Kolejny rozdział to domowe zwierzaki. Garść porad, jak dbać o domowy zwierzyniec. Nie mam zwierzyńca w domu, bo mój mąż ma uczulenie, mam tylko rybki. O, tutaj są, nie wiem, czy widać. Ale, ale myślę, że dla posiadaczy zwierząt ten rozdział też może być ciekawy. I kolejny rozdział, domowe spa. Myślę, że o, proszę bardzo, jest przepis na kawowy peeling do ciała. Kawa, cukier, masło shea, olej kokosowy. No tak, to musi zadziałać, bo to są składniki mocno odżywcze. Otwórzmy sobie jakiś przykładowy przepis. O, na przykład te knedle, bo ten przepis mi się bardzo podoba. Ten przepis jest czytelnie napisany, tekst jest dobrze rozmieszczony, wszystko łatwo widać, są podane gramatury, więc na pewno łatwo zrobicie ten przepis w domu. Ładne te knedle w ogóle, zjadłabym knedle. Zdjęcia w tej książce są bardzo ładne i stylizowane na takie domowe trochę. I przyznam, że to jest estetyka, która tutaj po pierwsze pasuje, bo tutaj tematyką tej książki jest dom i rodzina, ale też jest taka mm, dobra, dlatego że nie ma tutaj po prostu przerostu formy nad treścią. I to uważam jest naprawdę ok. Piąty element naszej recenzji, czyli cena. Cena jest ważna, dlatego że też często podejmujemy decyzję o jakichś zakupach właśnie ze względu na cenę. Tej książki nie kupicie w klasycznej księgarni, ją dostaniecie do zakupów. Musicie zrobić zakupy za trzysta złotych, żeby dostać tę książkę. Czy to dużo, czy to mało? Trudno stwierdzić. No, ja mam dużą rodzinę, więc siłą rzeczy kupuję więcej tych produktów. Ale jak na przykład jesteście sami w domu, no to myślę, że długo musicie czekać, żeby uzbierać e, po prostu te znaczki, te pieczątki na tą książkę. Moim zdaniem fajnie by było, gdyby była taka opcja, żeby na przykład ją można było kupić, nie wiem, za czterdzieści złotych, pięćdziesiąt, mm, prócz zakupów, żeby każdy mógł sobie taką książkę sprawdzić, nawet jeżeli po prostu yy, no, tych zakupów nie robi albo nie ma możliwości, żeby je zrobić za taką kwotę. Podsumowując, czy jest to książka warta uwagi? Zdecydowanie tak. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze dostajecie ją za darmo do zakupów, po drugie są w niej ciekawe treści, fajne, proste przepisy, które bez problemu wykonacie w swoim domu, ale też porady, jak żyć ekologicznie, bardziej zdrowo i bardziej w zgodzie z naturą. Jak dla mnie ta pozycja zdecydowanie jest do schrupania. Książkę oceniam na cztery i pół na pięć.
Dlaczego cztery i pół na pięć? Dlatego, że czytając książkę chciałabym być jednak troszkę zaskoczona. No zależałoby mi na tym, żebym znalazła coś ekstra w takiej książce. A ta książka jest po prostu porządną, fajną książką, ale nie ma w niej niczego takiego, co by mnie tak bardzo, bardzo zachwyciło. Więc stąd ta moja ocena.